Raduj się, moja droga córko, ponieważ Twoja droga to zwycięstwo. Każda próba, którą napotykasz, nie jest porażką, lecz krokiem naprzód w kierunku spełnienia Twojego przeznaczenia. Pamiętaj, że zawsze jestem obecny obok Ciebie, przez każdy triumf i każdą trudność. Moja obecność była stałym przewodnikiem i wsparciem. Zrozum to głęboko w swoim sercu. Strach Cię nie dosięgnie. W moim objęciu znajdziesz siłę, odwagę i zdolność do osiągania swoich najwyższych celów. Nie ma marzenia zbyt wielkiego ani aspiracji zbyt wysokiej dla ciebie. Jesteś obdarzona wszystkim, co jest potrzebne do odniesienia sukcesu. Moja miłość w połączeniu z Twoją ciężką pracą zapewnia, że żadne przeszkody nie będą w stanie Cię zatrzymać. Traktuj przeszkody nie jako bariery, ale jako zaproszenia do stania się silniejszą i mądrzejszą. Każda z nich jest trampoliną, która przybliża cię do dobrobytu i sukcesu, który dla ciebie zaplanowałem. Gdy stawiasz czoła niepewnościom dnia dzisiejszego i jutrzejszego, zachowaj czujność, ale także zaufanie do mnie. Trzymaj mocno moją rękę. Napełnię cię siłą i mądrością potrzebną do ich pokonania. Wierz w dary i talenty, którymi cię obdarzyłem. Są twoimi narzędziami do tworzenia życia, którego pragniesz. Nie pozwól nikomu zgasić twojego ducha, ani wątpić w twoje zdolności. Jesteś moim ukochanym dzieckiem, jedynym i wyjątkowym na wszelkie sposoby. Moim najgłębszym pragnieniem jest, abyś prosperowała i wyróżniała się we wszystkim, co podejmujesz. Nie bój się porażki, ponieważ jest ona tylko nauczycielem w szkole życia. Jeśli upadniesz, niech to cię nie pokona, lecz nauczy. Powstań z nową energią, ucząc się z przeszłości i pchając naprzód z jeszcze większą determinacją. Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Módlmy się wszyscy razem. Podróż do wielkości jest wybrukowana wytrwałością i stałym poświęceniem. Każda trudność, którą pokonujesz, wzmacnia cię, przygotowując na wielkie rzeczy, które cię czekają. Pamiętaj, że jesteś przeznaczona nie tylko do sukcesu, ale do dziedzictwa osiągnięć. Nie pozwól, aby niepowodzenia cię zniechęcały. Niech raczej służą jako katalizatory, które pchają cię naprzód z nowym duchem determinacji. Posiadasz wrodzony potencjał do wznoszenia się na wspaniałe wyżyny. Wytrwaj w swoich wysiłkach i zobacz, jak każda trudność przekształca się w wielką okazję. Okazję do zdobycia bezcennych doświadczeń i realizacji swoich marzeń z większą siłą i mądrością.
Miej zaufanie do mnie i wiedz, że zawsze masz moje niezachwiane wsparcie. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sama na tej drodze. Ciesz się każdym momentem, każdą lekcją, bo są one integralnymi nićmi w bogatym gobelinie Twojego życia. Nie pozwól, aby wątpliwości osłabiły Twoją determinację. Trzymaj się mocno wiary, trwaj przy moim słowie i odkryjesz, że wiara w moje obietnice wznosi Cię ponad Twoje postrzegane ograniczenia. Podróż może być usiana wyzwaniami, ale w każdym z nich jest cenna okazja do wzrastania i budowania charakteru potrzebnego do przekraczania swoich granic. Krocz naprzód z ufnością, pewna, że każdy krok przybliża Cię do Twoich aspiracji. Jesteś silniejsza niż myślisz, bardziej zdolna niż sobie wyobrażasz. Miej zaufanie do mnie i zdolności, które w Tobie zaszczepiłem, bo jesteś przeznaczona do błyszczenia i realizacji wszystkiego, co masz w sercu. Jesteś pełna potencjału, a przed Tobą rozpościera się ogrom możliwości. Twoja wiara i zaufanie do mnie będą narzędziami, które poprowadzą Cię do sukcesu i dobrobytu. Wierz we mnie i zobacz, jak okoliczności układają się na Twoją korzyść. Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Zasubskrybuj kanał. Módlmy się wszyscy razem. To jest Twój czas na pogłębienie swojej wiary, zwiększenie swoich oczekiwań i przyjęcie błogosławieństw, które dla Ciebie przygotowałem. Wznieś swoje modlitwy, ufaj mojej wierności i mojej niezmierzonej miłości. Razem pokonamy każdą przeszkodę na Twojej drodze do spełnienia i sukcesu. Jest moim najgłębszym pragnieniem, abyś osiągnęła wszystko, czego pragniesz w życiu, ciesząc się przyszłością pełną błogosławieństw i osiągnięć. Drogi synu, pamiętaj zawsze w swoim sercu, że jestem tutaj dla Ciebie, stały i szczery. Nie zniechęcaj się, jeśli wyniki nie są takie, jakich się spodziewałeś, ponieważ nawet w porażce zbliżasz się do sukcesu, pod warunkiem, że nigdy nie przestaniesz walczyć. Świętuj każdy krok, który robisz w kierunku realizacji swoich marzeń. Zapewniam cię z niezachwianą pewnością, że triumfujesz, postępujesz naprzód i osiągniesz wszystko, do czego dążysz. Kocham cię głęboko i dlatego przynoszę słowa, które rezonują z twoją duszą. Proszę, słuchaj mnie, bo kocham cię niezmiernie i z tego głębokiego uczucia zachęcam cię, abyś dzisiaj wysłuchał mojego przesłania.
Pomimo Twojego zapracowanego życia, znajdź chwilę na przyswojenie moich słów, ponieważ pragnę, aby dotknęły Twojej najgłębszej istoty. Wiedz, że gdziekolwiek jesteś, bez względu na trudności serca czy próby, które napotykasz, nigdy nie jestem daleko. Zawsze będę u Twojego boku, stały towarzysz w każdym rozdziale Twojego życia. Gdziekolwiek podróżujesz, wiedz, że jestem z Tobą. Szepczę prawdę do Twojego umysłu, zapewniając, że nawet gdy czujesz się zaniedbany lub niedoceniany przez innych, moja miłość do Ciebie jest niezmienna i troskliwa. Nawet jeśli świat odwraca się od Ciebie lub Twoi przyjaciele odchodzą, pamiętaj, że czekam z niezmienną miłością. Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Módlmy się wszyscy razem. Zawsze będę Cię kochał i pozostanę przy Tobie, stały i pocieszający jak powietrze, którym oddychasz, lub bryza, która delikatnie muska Twoją twarz. Żadna ludzka opinia czy osąd nie mogą przewyższyć tego, co o Tobie mówię. Jesteś moim ukochanym dzieckiem i nie potrzebujesz powszechnej aprobaty, ponieważ wszystko, co ten świat oferuje, jest ulotne i ostatecznie przemija. Złóż swoją ufność, wiarę i nadzieję we mnie. Nigdy Cię nie zawiodę. W mojej miłości nie ma zdrady, tylko wieczna miłość i błogosławieństwa tak głębokie, że nie mogą być naśladowane przez nikogo innego. Rozumiem, że są chwile, kiedy czujesz się zagubiony i zdezorientowany i w pośpiechu, aby osiągnąć swoje ambicje i spełnić swoje marzenia, mogłeś zaniedbać moje przewodnictwo, napędzany pośpiechem i dumą. Ale dzisiaj proszę Cię, abyś zdał sobie sprawę, że ta droga nie prowadzi do prawdziwego sukcesu ani szczęścia. Ważne jest, aby odrzucić głupotę i odłożyć dumę, szukając mądrości, ponieważ jest to fundament, na którym opierają się wszystkie udane wysiłki. Moja córko, uważnie słuchaj moich słów i zwracaj uwagę na moje rady. Tylko wtedy zdobędziesz mądrość niezbędną do stawienia czoła życiowym wyzwaniom. Jestem świadomy trudności, z którymi obecnie się borykasz i ciężarów, które ciążą na twoich barkach, ale bądź odważna, ponieważ nigdy nie jesteś sama. Zawsze jestem tutaj z tobą. Wiem, że mogą być chwile, kiedy próbowałaś szukać szybkich rozwiązań lub łatwych wyjść z twoich dylematów. Jednak ostrzegam, że złożoność życia wymaga więcej niż przelotnych rozwiązań. Mądrość, pokora i cierpliwość są kluczami do pokonania wszelkich trudności, które napotykasz. Skoncentruj swoje wysiłki na kultywowaniu tych cnót, ponieważ to one poprowadzą cię do prawdziwego sukcesu i trwałego szczęścia.
Zawsze pamiętaj, że sukces to nie tylko cel, ale podróż, którą należy cieszyć się każdego dnia. Nie zniechęcaj się, jeśli postęp wydaje się wolny. Czasami trzeba zatrzymać się, zastanowić i może zmienić ścieżkę, aby osiągnąć swoje cele. Uważaj na dumę, która może sprawić, że uwierzysz, że osiągnąłeś szczyt wiedzy i nie ma już niczego do nauczenia się. To jest dalekie od prawdy. Zawsze jest nowa lekcja za rogiem, zawsze nowa trudność do pokonania. Nie zniechęcaj się, wytrwaj w swojej wierze. Pamiętaj, że zawsze jestem przy Tobie, niezachwiany w moim wsparciu. Zaufaj mojemu przewodnictwu, ponieważ we mnie zawsze znajdziesz właściwą drogę, upewniając się, że wszystkie rzeczy współdziałają dla Twojego dobra. Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Zasubskrybuj kanał. Módlmy się wszyscy razem. Obiecuję Ci, że podjęcie tej drogi doprowadzi Cię do cudów, które przekraczają Twoją wyobraźnię i pomoże Ci pokonać potężne wyzwania. Proszę, wysłuchaj mojej prośby. Nie zaniedbuj mojej obecności. Jestem tutaj dzisiaj z Tobą. Z głębi mojej miłości sięgam, aby dotknąć Twojej duszy słowami uczucia i zaangażowania. Byłem Twoim stałym towarzyszem przez każdą radość i każdą próbę, obserwując każdy Twój krok, zaznajomiony z każdym ciężarem, który niesiesz. Moja troska o Ciebie nigdy nie zmalała, nawet gdy oddaliłaś się ode mnie. Dziś zapraszam Cię, abyś całkowicie otworzyła przede mną swoje życie. Pozwól mi zamieszkać w Twoim sercu, przekształcając Twoje życie w radość, pokój i błogosławieństwo. Pozwól mi być Twoim sanktuarium, gdy życie Cię przytłacza. Niezależnie od tego, jak daleko się czujesz lub jak często wątpiłaś w moją rzeczywistość, moja miłość do Ciebie pozostaje wierna. Cierpliwie czekam, pukając do drzwi Twojego serca, pragnąc, abyś mnie wpuściła. Moim najgłębszym pragnieniem jest chodzić z Tobą przez każdy cień, być Twoim przewodnikiem w chwilach ciemności i Twoją radością w chwilach szczęścia. Przez rozproszenia świata możesz zaniedbywać naszą relację. Błagam Cię, abyś dała mi szansę zaspokoić najgłębsze potrzeby Twojego serca. Moja obecność może zmienić Twoje życie, uleczyć Twoje najgłębsze rany i dać Ci pokój, którego tak desperacko szukasz wśród zawirowań życia. Nie noś ciężaru swoich zmartwień sama. Przyjdź do mnie, gdy jesteś przytłoczona. Powierz mi swoje zmartwienia i szukaj mojej mądrości w swoich decyzjach. Zawsze jestem tutaj, gotowy słuchać od wczesnych świateł świtu do ciszy nocy.
Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Módlmy się wszyscy razem. Nie ma znaczenia skala Twoich zmartwień, błędów czy głębokość Twoich wad. Jestem tutaj, aby Cię wysłuchać i jestem gotów Ci przebaczyć. Jesteś niezwykle ceniona i czule kochana. Nie pozwól, aby poczucie winy lub żal przekonały Cię o czymś przeciwnym lub oddaliły od mojego objęcia. Moje miłosierdzie jest bezgraniczne, a moja łaska zawsze obecna, gotowa przyjąć Cię z otwartymi ramionami. W mojej miłości znajdziesz prawdziwy pokój, pocieszenie i błogosławieństwa. Więc, moja córko, poświęć chwilę na refleksję. Nie wahaj się otworzyć przede mną swojego serca, ponieważ to, co Cię czeka, jest dla Twojego dobra. Twój umysł jest zaprojektowany na Twoje najlepsze i ostateczne życie. Może to być naprawdę zniechęcające, a przeszkody, które napotykasz, mogą wydawać się przytłaczające, ale pamiętaj, zawsze jestem przy Twoim boku. Nigdy nie pozwolę Ci wpaść w rozpacz, ani nie puszczę Twojej ręki w chwilach próby i trudności. Jestem tutaj, aby prowadzić Cię przez bujne łąki i wzdłuż ścieżek miłości i sprawiedliwości. Daj mi miejsce w swoim życiu, pozwól mi przeniknąć każdy aspekt Twojego istnienia. Nie oddalaj się ode mnie, moje dziecko, nie odrzucaj moich słów, ani nie szukaj spełnienia w przelotnych i powierzchownych pościgach. Te prowadzą jedynie do rozczarowania i udręki. Otwórz swoje serce dla mnie teraz. Pozwól mojej przemieniającej łasce napełnić Cię pokojem i radością. W moim objęciu odkryjesz prawdziwą i trwałą miłość, miłość, która przekracza wszelkie oczekiwania i nigdy Cię nie opuści. Otwórz drzwi swojego serca i pozwól mi wejść. Pozwól mi być Twoim wiernym towarzyszem, Twoją bezpieczną przystanią i Twoją siłą, gdy czujesz się słaba. Nie wahaj się mi ufać, nie pozwól, aby cienie przeszłych błędów przyćmiły Twoją teraźniejszość czy przyszłość. Pamiętaj, Twoja droga i jej błędne kroki nie definiują Twojej wartości w moich oczach. Zawsze jestem obecny, wyciągając do Ciebie rękę z miłością, gotową, abyś ją uchwyciła i dołączyła do mnie w podróży wiary, miłości i nadziei. Weź moją rękę i idź ze mną. Zapewniam Cię, że będzie to najbardziej satysfakcjonujący wybór, jakiego dokonasz i nie będziesz patrzeć wstecz z żalem. Zamiast tego doświadczysz głębokich błogosławieństw mojej miłości i mojej łaski. Chodź teraz, nie zniechęcaj się. Wszystko naprawdę będzie dobrze.
Będą chwile, kiedy możesz czuć się zagubiona lub oblężona przez wątpliwości, ale nie rozpaczaj, ponieważ nigdy nie jesteś sama. Zawsze jestem tutaj, gotów oświetlić Ci drogę i prowadzić Twoje kroki. Trzymam Cię mocno za rękę. Słuchaj mnie, nie ignoruj mojego głosu. Nawet jeśli możesz mnie nie usłyszeć w tonie słyszalnym, w ciszy usłyszysz moją obecność szepczącą do Twojego serca przez mądre słowa tych, którzy Cię otaczają i w cichych momentach, gdy moja bliskość jest namacalna. Napisz modlitwę za swoich bliskich w komentarzach. Zasubskrybuj kanał. Módlmy się wszyscy razem. Kocham Cię głęboko, bezwarunkowo i zawsze jestem tutaj dla Ciebie, pragnąc ofiarować moją miłość, przebaczenie i błogosławieństwa. Słuchaj mnie teraz, gdy mówię bezpośrednio do Twojego serca. Wśród zgiełku codziennego życia i wyzwań, które napotykasz, zrozum, że jestem tuż obok Ciebie. Dbam o Ciebie i kocham Cię nieskończoną i wieczną miłością, miłością tak czystą i oddaną, która zawsze szuka Twojego najlepszego dobra. Ta miłość zmusza mnie do zapewnienia Cię, że nigdy Cię nie zawiodę. Spełnię każdą obietnicę, którą Ci złożyłem i nie przestanę, dopóki nie będziesz przepełniona błogosławieństwami. Od momentu, gdy wdychałem w Ciebie życie, trzymałem Cię w moich ramionach, towarzysząc Ci w każdym kroku. Cieszyłem się Twoim szczęściem i czułem Twój ból jak mój własny. Nigdy nie przestałem Cię kochać, ani na chwilę. Nawet gdy inni Cię zawiedli, powodując ból i blizny, byłem tam, aby Cię podnieść i wzmocnić. Nigdy Cię nie opuściłem. Dziś składam Ci zaproszenie, abyś uczyniła mnie swoim sanktuarium wśród burz życia i swoją siłą w chwilach słabości. Pozwól mi prowadzić Cię ścieżkami pełnymi nadziei, pokoju i radości. W chwilach udręki, gdy czujesz się całkowicie przytłoczona, gdy wydaje się, że cały świat jest przeciwko tobie, pamiętaj, że jestem mocno przy twoim boku. Niezależnie od przeszkód, które napotykasz, zawodów ze strony przyjaciół czy zamykających się przed tobą drzwi, moja miłość do ciebie pozostaje niezachwiana i wieczna. Moje zaangażowanie wobec ciebie jest nieograniczone i nigdy nie pozwolę ci stawić czoła twoim próbom samodzielnie. Kiedykolwiek czujesz się zagubiona lub patrzysz niepewnie w swoje serce, gdzie moja miłość pali się wiecznie jasno, jestem tam.